Chyba każdy z nas choć raz w życiu spożywał pewną specyficzną potrawę przygotowaną z ziemniaczanych słupków smażonych w głębokim oleju. Mówię oczywiście o frytkach. Belgowie, niech Bóg im w dzieciach wynagrodzi ich wynalazek, spożywają nawet siedemdziesiąt pięć kilogramów frytek rocznie. W Wielkiej Brytanii zjada się ją w towarzystwie panierowanego fileta rybnego z octem lub majonezem. Brytyjczycy po prostu mają swoje ulubione fish and chips. W Stanach Zjednoczonych ludzie chętnie jedzą swoje, w wolnym tłumaczeniu francuskie smażki, french fries, z hamburgerami, suto zakrapiając keczupem. We Francji, skoro o niej mowa, frytki są rzadziej spożywane. Nic kurwa dziwnego, że te żabojady spierdalają zawsze z pola bitwy iks de. Te smażone kawałki ziemniaków bowiem krzepią, polepszają morale, otwierają umysł, same pozytywy. Nasi sąsiedzi chętnie serwują je z panierowanym serem i sosem tatarskim. Czesi, to ich miałem na myśli, określają je interesującym mianem. Hranolki. Czyta się tak, jak piszę, hranolki. Przyjemna nazwa, która łatwo wpada w ucho. Kiedy wymawiam hranolki na głos, słyszę w myślach, jak ktoś mi sypie porcję tej żółtej przekąski do miski. Ot takie skojarzenia. Nie pozostaje mi nic innego, jak się zająć jej pałaszowaniem, czerpać z niej przyjemność. Jestem jednak w Polsce. Tutaj na tę potrawę mówi się frytki. Wstrętne, przesycone starym olejem i przesolone słowo. Fuj! Obrzydliwość! Wszystko, czego nienawidzę we frytkach. Nadmiar nasyconych tłuszczów, ciężkostrawność i kłopoty z tętnicami wieńcowymi wynika ze sposobu, w jaki u nas w Polsce tę potrawę się nazywa. Czy nie można by tym niewinnym, cieniutkim jak patyk istotkom nadać inne określenie? Chociażby to, którym posługują się Czesi. Hranolki kojarzy się z dobrą zabawą, przyjemnym smakiem, uczuciem rozpuszczających się na języku kryształków soli. Hranolki to kultura jedzenia z umiarem, czerpanie radości z drobnych rzeczy. Hranolki to słowo, które może ci powiedzieć twoja przyszła żona, twój przyszły mąż przed ołtarzem w dowolnym momencie i nikt nie uzna tego za niestosowne. A tak chce, wręcz odchodzi w niepamięć, staje się płytkie i pozbawione znaczenia. Nic dziwnego, że tyle małżeństw w Polsce kończy się rozwodem. Hranolki leczą depresję, rozdwojenie jaźni i wszelkiego rodzaju schorzenia psychiczne, nadają życiu sens, są źródłem szczęścia. Hranolki nie pytają, hranolki rozumieją i czekają, aż weźmiesz je do ust i poczujesz ich ciepło. Będą równie radosne co ty. No a tutaj kurwa jakieś frytki. Frytki to stary tłuszcz, ciemniejszy niż najciemniejsze piwo. Frytki to dwadzieścia kilogramów soli na pojedynczym pasku ziemniaka. Frytki to źle nastawiony piekarnik, który sprawia, że żółć szybko przechodzi w brąz, a potem jeszcze szybciej w czerń.
Frytki to kurwa całkowita spalenizna, którą i tak musisz zjeść, bo nic lepszego nigdy mieć nie będziesz, bo na nic lepszego nie zasługujesz. Frytki to obśliniony, zaczerwieniony od wódki ryj jakiegoś Janusza w smażalni nad morzem. Do tego pierdyliard napoczętych serwetek, którymi ten próbował wytrzeć palce i usta z tłuszczu, w jakim jego potrawa wręcz prywała. Frytki to śliska i brudna od oleju klawiatura komputera, kiedy próbujesz coś przekąsić i jednocześnie kosić w C S a. Frytki to miażdżyca i zgon w wieku czterdziestu lat. Frytki zawsze są przyczyną zamknięcia smażalni przed sanepid. Frytki to przyczyna twojego spierdolenia. To właśnie przez frytki, droga koleżanko, nikt nigdy ci nie mówi, jaka jesteś piękna, a tylko słyszysz dwa na dziesięć. A kiedy wchodzisz w kadr zdjęcia, dochodzi do takiej sytuacji: Kasia, a możesz się odsunąć, robię zdjęcie i mi zasłaniasz. Odsuwasz się na bezpieczny dystans. No Kasia, ile razy mam cię prosić? Przecież już się przesunęłam. A, nie zauważyłem. To właśnie przez frytki, drogi kolego, nie możesz w końcu poruchać, a wszystkie lożki wokół ciebie tylko się śmieją albo odwracają od ciebie wzrok. Czy mam dalej mówić, jak zjebane jest to słowo? Frytki? W dupę se wsadź się frytki! Wy możecie sobie dalej próbować ratować swoje nieudane związki, zarywać noce, żeby uczyć się do egzaminów, których i tak nie zdacie, szukać bezskutecznie pracy, żyć na koszt rodziców do czterdziestki, siadać se na butlach od wanisza. Ja wybieram lepszą opcję. Wybieram hranolki. Elo.